Cześć. Dzisiaj coś fajnego i świeżego, troszkę nowszego, więc P40 Lite, w którym jest standardowo uszkodzony ekran, który ma pionowe pasy po uruchomieniu. Ale tutaj będzie, postaram się zrobić krótką piłkę i lecimy. Najpierw standardowo demontaż tyłu, który jest plastikowy w tym telefonie i powinien w miarę fajnie się poddać. I chyba tak będzie, bo jak widzę, to chęć współpracy jest. Więc najpierw dookoła, tutaj troszkę inaczej, ok, przeszło. Dziwne są te, ok. O, <laughs> niezła współpraca, dobra. Tył zdjęty. Tak wygląda, jakby już ktoś w nim wymieniał wyświetlacz. Bo to raczej nie jest fabryczny klej. Wątpię. O, jedna śrubka wypadła. Dobra. Teraz. Ha, strasznie dziwnie to wygląda. No nie, tak słabo bym powiedział, ale to nic. Dobra. Śrubki na górze i sobie podepnę nowy ekran. Także śrubki się wykręcają. Śruby wykręcone, jak widać. Teraz demontaż. Tak, to musiał być już wymieniany ten ekran. Dlatego jest tak naciapciany klejem. Dobra. Odepnę sobie na wszelki wypadek zasilanie. Teraz weźmy sobie nowy ekran. I jak widzę, ma podpięcie na środku. Więc to będzie taśma wyświetlacza. O tu. Więc testowo ekran tak i spróbujmy dać mu zasilanie, włączyć znaczy. No to chyba coś z tego będzie. Chociaż jeśli ekran by nie był wymieniony, nie wiem w sumie, kurde, dziwne to jest.
Ciężko odgadnąć, co było robione wcześniej w tym telefonie. Uwaga, krytyczny poziom baterii, ale jak widać ma chęć działać i 1% baterii, to dlatego krzyczy. Aha. Dobra. Dobra. Cóż, dalszy demontaż. Tylko najpierw gościa wyłączę jeszcze. Co jest? A sam już się wyłączył, w porządku. Dobra, tak się wyłączył, to odpinamy baterię, odpinamy nowy ekran i lecimy z baterią. Tutaj jak jest tak bateria wklejona, to... A zobaczę sobie coś, czy można ją wyjąć? Nie, nie można jej tak wyjąć, ok. Więc cyferka 1, potem dwójka. O, dwójka nie współpracuje <laughs> prawie w ogóle, bo się rozerwała tutaj, ale miejmy nadzieję, że trójka jest silniejsza. Po zbóju. Kocham, jak się tak baterie odkształcają. Tu jeszcze kawałek tej dwójki się został. Puściło. Tak wygląda bateria po wyjęciu. Jest prosta, prawda? Ale nawet wróciła do swojego kształtu. Dobra, bateria na bok. To jest taśma od wyświetlacza. Ona się znajduje pod tą taśmą. Zobaczę, czy można na tyle odkleić, by to jakoś potem w miarę zachować. O, możliwe, że tak. O, tak sobie założę. Uwolnimy tą taśmę na tyle, ile to możliwe. I grzałka. Przód nagrzany. Także zobaczymy, jak się to będzie chciało zachować na demontażu. O, już coś czuję, że jest fajnie. W znaczeniu takim, że na razie nie ma chęci się poddać. Delikatnie.
Teraz troszkę lepiej. Dobra. Razem z siateczką głośnika się podnosi. Trzeba uważać, by je potem jakoś nie zgubić. Może ja sobie odłożę od razu. Ok. I ta strona. O, w porządku. O, to już widać, co jest przyczyną, dlaczego obraz zaniknął. Telefon został zalany i tutaj widać pełne zwarcia na wyświetlaczu. Ha. Tak samo tu. Ale co najlepsze, płyta główna jest czysta. Czyli dostał tylko wyświetlacz. To w porządku. Tutaj jest odbicie tego, co się znajdowało w środku. Ja to przeczyszczę sobie. Tak trochę chociaż. Jakoś nie wiem, nie lubię, jak takie rzeczy zostają w telefonie. Dobra. Chyba to wystarczy. W porządku, dobra. Teraz tak. Tutaj rameczka mi się podniosła. To będzie do podklejenia, ale o, tutaj widać. Wyciągnęła się delikatnie razem z wyświetlaczem. Dobra. Podkleję sobie tą ramkę i się włączy. Ramka tam jest podklejona. Teraz przygotowanie nowego wyświetlacza do wklejenia. Tylko tak. Najpierw sobie zrobię w ten sposób, że delikatnie podkleję tą siateczkę osłaniającą głośnik, więc tutaj w dwóch miejscach daję sobie dwie krople kleju i tylko tyle. I potem siateczka ta właśnie głośnika, ona jest taka bardzo wąska. Chciałem powiedzieć, nieważne co chciałem powiedzieć. W każdym razie tak to. O, nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Jest tutaj postaram się. O, złapała ostrość. Jest tutaj delikatnie podklejona. Dobra, także pora na wklejenie w ramkę. I teraz tak. Tutaj w tym miejscu trzeba zwrócić uwagę. Tutaj jest prawdopodobnie czujnik zbliżeniowy. Tego nie można zakleić. Jak się go zaklei, to przestanie działać. Po prostu. Dlatego klej dajemy stąd.
A potem już w miarę standardowo. To sobie zrobię miejsce. Ok. Ok. Tak, i tutaj górą o dotąd. Bo tam już wchodzi, tam już się znajduje otwór na głośnik. Na to, żeby się tamtędy dźwięk przedostawał. Także teraz wyświetlacz. Powinno być w miarę prosto. Dobra. Standardowo klej delikatnie wycieka, ale to nic się nie dzieje oczywiście. To nawet dobrze. Dobra. Tak. Wylądował na swoim miejscu. Podepnę go sobie od razu. Niech się tam trzyma. No daj się podpiąć. O, teraz jest. Dobra, tam taśmę zaraz będę prostować. Teraz sobie od razu usunę nadmiar kleju, który wyszedł. Jak to zrobić? Zwykły papier, trochę spirytusu technicznego i przetrzeć dookoła. Tutaj widać, jak to zbiera. Polecam ten sposób, jest naprawdę bardzo prosty i skuteczny. Ok, tutaj się coś strzępi delikatnie. Dobra. To będzie chyba moment, w którym po prostu zrobię od razu montaż, bo jak widzę, wyświetlacz się fajnie trzyma, także tak. Ten separator termiczny do góry. Taśma, o ile będzie chciała się, o, chce, bez problemu. Postaram się wyjątkowo zachować. Ok, tak i tak. Bateria.
Tu, tu i tu, jak już widać, to wcale to... Może to usunę, bo to tak brzydko wygląda. Dobra, usuwam tą folię, bo mi się to nie podoba w ogóle, wybaczcie. Będzie bez niej. Tutaj zostaje się klej, do którego bateria się bardzo dobrze przytrzyma. To też usuwam w razie potrzeby. Ja sobie poradzę z demontażem tej baterii. Ewentualnie ktoś, no to będzie musiał się postarać. Dla mnie to nie będzie jakiś tam wyczyn. A, racja, nie włączy się, bo bateria jest rozładowana. Dobra, to teraz co? Założyć ten element, przykręcić go, przykleić klapkę. Tego już nie będę pokazywał, bo czeka mnie sporo czyszczenia. Tutaj usunąć klej, tutaj to naciapane, tu i tak samo tam. No, blaszka mi spadła. Te wszystkie elementy są do wyczyszczenia i później do wklejenia. Jedno tylko co zwracam uwagę, to przy wklejaniu nakleju należy uważać na te taśmy, na tą, na tą i tutaj dwie, żeby przez przypadek nie pokleić tych taśm, bo później w razie czego na demontażu tej tylnej klapki mogą te taśmy zostać urwane, podnosząc klapkę do góry po prostu. No. Jeszcze dam sobie wściski na, nie wiem, 10-20 minut, chociaż nie, chociaż możliwe, że nie, no dam jeszcze, żeby się tam dociągnął ten ekran, także dam sobie wściski na 20 minut, później, tak jak mówię, wyczyszczę to wszystko, założę ten element plastikowy tutaj, no i potem wklejenie klapki się zostało. Jak ktoś nie wie, jak wklejać klapkę, tam odsyłam do wcześniejszych filmików, w których to bardziej pokazuję. Dobra, to tyle. Pozdrawiam wszystkich oglądających, cześć.